To, co wydarzyło się podczas ostatniego odcinka programu emitowanego przez Polsat, wstrząsnęło widzami w całym kraju. Na oczach milionów Iwona Pavlović, najbardziej znana jurorka polskiego show tanecznego, niespodziewanie przerwała występ Agnieszki Kaczorowskiej, jednej z ulubienic publiczności. Zaledwie kilka sekund wystarczyło, by sala, w której jeszcze chwilę wcześniej panowała euforia i aplauz, zamieniła się w scenę pełną ciszy, napięcia i niedowierzania. Nigdy wcześniej w historii tego programu nie doszło do tak dramatycznego momentu. Agnieszka Kaczorowska, tancerka, aktorka i była mistrzyni świata w tańcu towarzyskim, od lat jest symbolem profesjonalizmu i pasji. Uczestnicy programu, a także jej fani dobrze wiedzą, że każdy jej występ to perfekcja i emocje, które trudno podrobić. Tym większy był szok, gdy Pavlović, znana z surowości, ale też doświadczenia, podniosła rękę i powiedziała chłodno: stop, to nie powinno się wydarzyć. Publiczność zamarła. Agnieszka przez chwilę nie mogła uwierzyć, że słyszy to naprawdę. Wideo z tego momentu w ciągu kilku minut obiegło sieć. Na Twitterze, Facebooku i TikToku zaczęły pojawiać się setki komentarzy. Jedni mówili o upokorzeniu na żywo, inni bronili decyzji jurorki, twierdząc, że była odważna, ale konieczna. Hashtag Kaczorowska Gate trafił do najpopularniejszych w kraju, a redakcje największych portali prześcigały się w publikowaniu kolejnych nagłówków. Skandal na scenie Polsatu. Pavlović upokorzyła Kaczorowską? Za kulisami wydarzyło się coś, czego nie pokazano w telewizji. Ty? Dla wielu to nie był tylko incydent sceniczny, to był emocjonalny cios w jedną z najbardziej rozpoznawalnych tancerek w Polsce. Agnieszka, która przez lata budowała swój wizerunek kobiety silnej, ambitnej i zawsze opanowanej, tym razem nie ukryła łez. Na nagraniu widać, jak po chwili ciszy skłania głowę, a w jej oczach pojawia się rozczarowanie. Widzowie komentowali, to wyglądało, jakby ktoś zabrał jej godność przed kamerami. Reakcja publiczności w studiu była natychmiastowa. Część osób biła brawo, zdezorientowana sytuacją, inni buczeniem dali wyraz sprzeciwu. Nikt jednak nie spodziewał się, że za kulisami mogło dojść do czegoś znacznie poważniejszego niż konflikt artystyczny. W korytarzach Polsatu mówi się, że pomiędzy Pavlović a Kaczorowską od dawna panowała napięta atmosfera, a ta sytuacja była jedynie iskrą, która zapaliła beczkę prochu. Jedno jest pewne. Ten wieczór przejdzie do historii polskiej telewizji. Występ, który miał być kolejnym widowiskowym momentem programu, zamienił się w prawdziwy skandal, o którym mówi cała Polska.
Widzowie żądają wyjaśnień, fani Kaczorowskiej piszą petycje, a dziennikarze śledczy próbują dotrzeć do źródła konfliktu. Czy była to decyzja artystyczna, czy może osobista zemsta? Jak ujawniają nieoficjalne źródła, to, co widzieliśmy na ekranie, to zaledwie fragment dużo większej historii. Coraz więcej osób z ekipy produkcyjnej mówi o nieporozumieniach i napięciach między obiema kobietami. Niektórzy twierdzą wręcz, że jurorka celowo chciała postawić Kaczorowską w trudnej sytuacji, inni bronią Pavlović, tłumacząc, że po prostu broniła zasad programu. Jedno jest pewne. Ten wieczór nie skończył się wraz z ostatnim dźwiękiem muzyki. To był początek medialnej burzy, która może kosztować obie gwiazdy znacznie więcej niż tylko reputację. Burza, jaka wybuchła po pamiętnym wieczorze w Polsacie, nie ucichła nawet po kilku dniach. Internet eksplodował od komentarzy, a każda nowa publikacja na temat konfliktu między Iwoną Pavlović a Agnieszką Kaczorowską tylko dolewała oliwy do ognia. Widzowie nie kryli oburzenia, zarzucając jurorce brak obiektywizmu, a samej stacji manipulację emocjami publiczności. W sekcji komentarzy pod oficjalnym nagraniem programu pojawiły się tysiące wpisów. To była publiczna kara, a nie ocena artystyczna. Kaczorowska zasługuje na szacunek, nie na upokorzenie. Dlaczego pozwolono na coś takiego na żywo? Hashtag Krzykaszek Sprawiedliwość dla Agnieszki w ciągu kilku godzin trafił na listę najczęściej wyszukiwanych w polskim internecie, a fani zaczęli tworzyć grupy wsparcia, żądając oficjalnych przeprosin od stacji i samej Pavlović. Wśród osób, które zabrały głos, znaleźli się znani tancerze i celebryci. Jedna z uczestniczek poprzednich edycji programu napisała: Znam Agnieszkę od lat, zawsze dawała z siebie wszystko. To, co zrobiono jej na scenie, nie było fair, to było osobiste. Niektórzy poszli jeszcze dalej, sugerując, że cała sytuacja była zaplanowana, by przyciągnąć uwagę widzów i podbić oglądalność programu. Jednak dla większości fanów sprawa była jasna. To nie była telewizyjna reżyseria, tylko realne emocje i prawdziwe upokorzenie. Wideo, na którym widać twarz Kaczorowskiej tuż po decyzji Pavlović, oczy pełne łez i niemoc ukryta za wymuszonym uśmiechem, stało się symbolem tej medialnej burzy. Za kulisami mówi się, że to napięcie nie pojawiło się nagle. Według źródeł z ekipy produkcyjnej relacje między Pavlović a Kaczorowską od dawna były trudne. Choć na ekranie obie kobiety uśmiechały się do siebie, w korytarzach Polsatu miało dochodzić do spięć. Powodem miały być różnice w podejściu do tańca i interpretacji choreografii. Agnieszka jako artystka z międzynarodowym doświadczeniem często proponowała zmiany, wprowadzając autorskie pomysły do swoich występów. To jednak nie wszystkim się podobało. Jeden z członków ekipy wspominał: Agnieszka była perfekcjonistką, chciała, żeby każdy ruch miał sens, ale w telewizji liczy się nie tylko taniec. Liczy się dramaturgia, historia, emocje. Iwona uważała, że Agnieszka za bardzo wychodzi poza ramy programu. Innymi słowy, konflikt artystyczny z biegiem czasu przerodził się w konflikt osobisty. Niektórzy twierdzą wręcz, że decyzja Pavlović o przerwaniu występu nie była spontaniczna, lecz przemyślana. Wiedziała, że to będzie moment, który wszyscy zapamiętają, zdradziła osoba pracująca przy produkcji. W kuluarach mówi się, że tuż przed wejściem na scenę między obiema gwiazdami doszło do ostrej wymiany zdań. Agnieszka miała sprzeciwić się jednej z sugestii reżysera i odmówić zmiany w choreografii, tłumacząc, że tak straciłaby sens artystyczny całego numeru. To wystarczyło, by atmosfera stała się lodowata. Jeszcze bardziej niepokojące są doniesienia o zachowaniu jury po zejściu Kaczorowskiej ze sceny. Jedna z osób z produkcji anonimowo przyznała: widziałam, jak wróciła za kulisy. Była roztrzęsiona, powiedziała tylko: nie wierzę, że mogli to zrobić na żywo. Potem zamknęła się w garderobie na kilkanaście minut. Niektórzy sugerują, że całe jury od dawna było podzielone. Część jurorów miała popierać Pavlović, inni stawali po stronie Agnieszki. Różnice w poglądach i podejściu do uczestników miały narastać z odcinka na odcinek. Jeden z producentów powiedział w rozmowie z portalem rozrywkowym: to nie był konflikt o taniec, to był konflikt o władzę. Pojawiły się też spekulacje, że Agnieszka mogła paść ofiarą strategii medialnej. W telewizji często potrzebny jest czarny charakter, ktoś, kto wywołuje emocje. Niektórzy widzowie twierdzą, że to właśnie w tę rolę postanowiono ją wcisnąć, niezależnie od jej faktycznych intencji. Zrobili z niej bohaterkę negatywną, bo to lepiej się sprzedaje, to komentowali internauci. Jakby tego było mało, w sieci zaczęły krążyć plotki o klipie, którego nigdy nie pokazano w telewizji. Nagranie z prób generalnych miało rzekomo ukazywać moment, w którym Agnieszka tłumaczy jurorom swoją koncepcję taneczną, mówiąc: nie chcę udawać emocji, chcę je przeżyć. Wersja emitowana w telewizji została jednak skrócona, a według informatorów część wypowiedzi Kaczorowskiej wycięto, by stworzyć wrażenie, że ignoruje polecenia jury. To właśnie to nagranie może okazać się kluczem do zrozumienia całej sytuacji. Niektórzy pracownicy Polsatu przyznają, że kopia oryginalnego materiału nadal istnieje, ale nie wiadomo, czy kiedykolwiek ujrzy światło dzienne. Tymczasem media społecznościowe domagają się jego publikacji, a presja opinii publicznej rośnie z każdą godziną.
Widzowie czują, że byli świadkami czegoś więcej niż tylko kontrowersji telewizyjnej. Ich zdaniem ten wieczór obnażył mechanizmy rządzące światem rozrywki, rywalizację, emocje i walkę o wpływy. Dla jednych to dramat osobisty Agnieszki Kaczorowskiej, dla innych pokaz siły Iwony Pavlović, która od lat uchodzi za żelazną damę polskiego tańca. Jedno jest pewne. Ten konflikt daleki jest od zakończenia. Za kulisami wrze, a fani oczekują, że prawda w końcu wyjdzie na jaw. Czy Polsat odważy się pokazać nieocenzurowane nagranie? Czy Agnieszka zdecyduje się przerwać milczenie? Wszyscy czekają na rozwój wydarzeń, bo historia tej scenicznej konfrontacji dopiero się zaczyna. Cisza ze strony Polsatu trwała dłużej niż ktokolwiek się spodziewał. Przez kilka dni stacja milczała, jakby próbowała przeczekać burzę, ale presja rosła z godziny na godzinę. Każde nowe wideo, każda analiza momentu, w którym Iwona Pavlović przerywa występ Kaczorowskiej, tylko zaostrzały emocje. Widzowie żądali konkretów, kto podjął decyzję o anulowaniu występu. Czy to była reakcja jurorki, czy polecenie z góry? I dlaczego, jak twierdzili niektórzy członkowie ekipy, dźwięk mikrofonu Agnieszki został wyłączony dokładnie w chwili, gdy próbowała się wytłumaczyć? Na forach i portalach społecznościowych zaczęły powstawać petycje, w których fani domagali się ujawnienia pełnego zapisu nagrania. Hasztagi Prawda na scenie i Kaczorowska bez cenzury biły rekordy popularności. Widzowie chcieli wiedzieć, czy to, co zobaczyli w telewizji, było prawdziwym momentem spontanicznej reakcji, czy też precyzyjnie wyreżyserowanym fragmentem telewizyjnego spektaklu. Niektórzy komentatorzy medialni sugerowali, że Polsat znalazł się w trudnej sytuacji. Z jednej strony stacja nie chciała przyznać się do błędu, z drugiej ignorowanie oburzenia publiczności mogło kosztować ją utratę wizerunku. W kuluarach mówiono o pilnych spotkaniach z zespołem produkcyjnym, o próbach ustalenia jednej wersji wydarzeń, która mogłaby uspokoić emocje. Jednak jak zwykle w takich przypadkach, im dłużej milczano, tym więcej pojawiało się pytań i teorii spiskowych. W tym czasie sama Agnieszka Kaczorowska zachowywała ciszę. Nie komentowała incydentu, nie odpowiadała na pytania dziennikarzy, nie publikowała żadnych wpisów w mediach społecznościowych. Dla jednych to dowód klasy i opanowania, dla innych znak, że za kulisami toczy się walka, o której nikt publicznie nie może mówić. Jeden z jej znajomych zdradził anonimowo: Agnieszka jest zraniona, nie spodziewała się, że coś takiego może się wydarzyć w miejscu, które uważała za swój drugi dom.
Ale milczy, bo wie, że każde słowo może być wykorzystane przeciwko niej. Sytuacja osiągnęła punkt, w którym nawet inne gwiazdy telewizji zaczęły się wypowiadać. Pojawiły się głosy poparcia, ale też ostrożne komentarze sugerujące, że w takich programach nie wszystko jest tym, czym się wydaje. Dziennikarze zaczęli doszukiwać się podobnych sytuacji z przeszłości, analizując wcześniejsze sezony i relacje między jurorami a uczestnikami. Zestawienia, które pojawiły się w mediach, ujawniały, że to nie pierwszy raz, gdy Iwona Pavlović została oskarżona o zbyt emocjonalne i surowe podejście. W jednym z artykułów opublikowanych przez magazyn Fakt pojawiła się sugestia, że Pavlović mogła odczuwać presję ze strony producentów, by zaostrzyć ton programu i przyciągnąć uwagę widzów. To miałoby tłumaczyć, dlaczego zdecydowała się na tak kontrowersyjny gest w stosunku do jednej z najbardziej znanych uczestniczek. Sama jurorka w krótkim komentarzu dla mediów powiedziała jedynie: „Zrobiłam to, co uważałam za konieczne. W programie liczy się autentyczność, nie pozory”. Jej słowa tylko pogłębiły podziały. Tymczasem wśród fanów Agnieszki narastało przekonanie, że cała sytuacja jest czymś więcej niż tylko telewizyjną sprzeczką. W komentarzach coraz częściej pojawiały się oskarżenia o układy, konflikty interesów, a nawet o próbę celowego zdyskredytowania Kaczorowskiej, by zrobić miejsce dla innych uczestników programu. Pojawiły się też głosy, że za całą sprawą może stać dawna uraza osobista, nie tylko między obiema kobietami, ale również w samym kierownictwie produkcji. Reporterzy, którzy próbowali dotrzeć do źródła konfliktu, mówili o atmosferze strachu i niepewności wśród pracowników Polsatu. Każdy boi się mówić. Wiemy tylko, że coś poszło nie tak, ale nikt nie chce być tym, kto powie za dużo, miał przyznać jeden z członków ekipy. Nastroje społeczne zmieniały się z dnia na dzień. To, co zaczęło się jako oburzenie z powodu jednej decyzji, przerodziło się w dyskusję o granicach telewizyjnej rozrywki i etyce pracy w mediach. Czy telewizja ma prawo kreować dramaty kosztem emocji prawdziwych ludzi? Czy widzowie powinni ufać temu, co widzą na ekranie? Wszystko wskazuje na to, że sprawa nie zakończy się szybko. Presja opinii publicznej rośnie, a Polsat stoi przed trudnym wyborem: przyznać się do błędu lub dalej milczeć, ryzykując, że skandal przerodzi się w kryzys wizerunkowy o niespotykanej dotąd skali. Tymczasem oczy wszystkich zwrócone są na Agnieszkę Kaczorowską. Czy zdecyduje się wreszcie zabrać głos i ujawnić, co naprawdę wydarzyło się tamtego wieczoru? Czy jej milczenie okaże się aktem odwagi, czy rezygnacji? Cała Polska czeka na odpowiedź. Choć wydawało się, że emocje zaczynają opadać, na jaw wyszły nowe informacje, które mogą całkowicie odmienić obraz wydarzeń.
Jeden z pracowników technicznych, który był obecny w reżyserce podczas emisji programu, ujawnił anonimowo, że decyzja o przerwaniu występu Agnieszki Kaczorowskiej mogła wcale nie należeć do Iwony Pavlović. Według jego relacji w słuchawkach jurorki miało paść polecenie z góry: zatrzymaj to, teraz, wydane przez jednego z producentów odpowiedzialnych za transmisję na żywo. Czy zatem Iwona była tylko narzędziem w większej grze reżyserii telewizyjnej? Jeśli te doniesienia się potwierdzą, sprawa nabierze zupełnie innego wymiaru. Wówczas nie chodziłoby już o konflikt osobisty czy artystyczny, lecz o kontrolowaną manipulację emocjami widzów, zaplanowaną tak, by wzbudzić kontrowersje i przyciągnąć uwagę. To tłumaczyłoby też milczenie stacji i jej unikanie jakichkolwiek komentarzy. Czyżby Polsat próbował zyskać na skandalu, który sam wyreżyserował? Niektórzy dziennikarze zaczęli mówić o największym telewizyjnym eksperymencie ostatnich lat, w którym prawda i fikcja zostały wymieszane w sposób, jaki dotąd wydawał się niemożliwy, a widzowie, świadomie lub nie, stali się częścią tej gry. Coraz więcej osób żąda wyjaśnień, a internauci rozpoczęli kampanię mającą na celu ujawnienie całej komunikacji wewnętrznej między producentami programu a jurorami w trakcie emisji odcinka. Co ciekawe, kilka godzin po tych doniesieniach w sieci pojawiło się zdjęcie przedstawiające Agnieszkę Kaczorowską w towarzystwie jednej z menedżerek stacji, zrobione rzekomo tuż po incydencie. Obie kobiety wyglądają na zdenerwowane, a jedna z nich trzyma w dłoni telefon, jakby odczytywała wiadomość. Czy to przypadek, czy może dowód, że kulisy tego skandalu sięgają znacznie głębiej, niż komukolwiek się wydaje? Publiczność jest rozdarta. Jedni wciąż bronią Pavlović, inni coraz bardziej skłaniają się ku wersji, że Kaczorowska padła ofiarą medialnej intrygi. Tymczasem sama Agnieszka wciąż milczy, choć coraz częściej pojawiają się pogłoski, że przygotowuje własne oświadczenie, które zmieni wszystko. Czy zobaczymy je jeszcze w tym tygodniu? Czy Polsat zdecyduje się zareagować, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli? A może w najbliższych dniach pojawią się dowody, które ujawnią, co naprawdę wydarzyło się tamtego wieczoru w studiu? Jedno jest pewne. Ta historia jeszcze się nie skończyła. Każdy kolejny dzień przynosi nowe tropy, nowe komentarze i coraz więcej emocji. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi odsłonami tego medialnego dramatu, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej aktualizacji. W kolejnym materiale ujawnimy niepublikowane dotąd fragmenty rozmów zza kulis, które mogą rzucić zupełnie nowe światło na sprawę Iwony Pavlović i Agnieszki Kaczorowskiej. Do zobaczenia w następnym odcinku, tam gdzie prawda spotyka się z emocjami.